Witam, pozdrawiam serdecznie Włóczykij Filipek wraz z kompanem, le-, wraz z kompanem leśnym dziękuję za oglądanie tych filmów, materiałów. Jest dla mnie niezmiennie bardzo miło, leśnie podziękowania. Życzymy Państwu wszystkiego dobrego, dużo zdrówka dla Państwa, dużo szczęścia, pomyślności, radości w życiu, sukcesów, no i pieniędzy, chociaż pieniądz to rzecz nabyta, no ale, no ale trzeba mieć pieniążki, żeby chociaż kupić chleb czy krzesiwo, albo nóż do lasu. No, także pieniądz też jest ważny. Tak się prezentuje okolica, słoneczko ładnie świeci, uroki lasu, piękno lasu. Czego, co można, co, czego można chcieć więcej od lasu? Jesteśmy w lesie, tak prezentuje się ognisko, już dopala się ogień biwaku. Pozdrawiam Staśka w terenie. No taki, taki film z dedykacją dla grupy Alone in the Forest. Chciałbym pozdrowić całą grupę gorąco i serdecznie. Yy, yy, by, dziękuję bardzo ślicznie wszystkim leśnym towarzyszom, którzy to oglądają. Jest mi niezmiennie bardzo miło. Tu jest nasz ekwipunek. Także zapraszam do pozostałych i kolejnych filmów, które nagraliśmy. Ja wraz z moim leśnym ludzikiem, zielonym ludzikiem. Także pozdrawiam serdecznie uroki lasu. Filip Piotrowski, Leśny Kompan.